Gametober, jak co roku w Galerii ASP przy Piotrkowskiej, czyli możemy tutaj spotkać się z grami komputerowymi i zobaczyć, jak bardzo rozległa jest to dziedzina, bo tutaj łączą się sztuki kreatywne, łączy się sztuka plastyczna z tym, co można wyliczyć, bo jedni wymyślają, jak to ma wyglądać, a drudzy muszą to napisać tak, żeby to rzeczywiście tak wyglądało, żeby było zanimowane, żeby dało się w to grać, żeby całe otoczenie się zgadzało. Wielkie prace zespołowe. Jakby tego było mało, no to jeszcze dochodzą do tego dźwięki, więc też kolejne osoby muszą nad tym popracować. Gry komputerowe rozwijają się bardzo szybko. Tutaj w Łodzi też dzięki współpracy uczelni możemy zobaczyć, jak młodzi ludzie chętnie pracują nad grami, jakie mają niesamowite pomysły, w jaki sposób potem je realizują. A ci, którzy byli tutaj w galerii, mogli też sprawdzić, jak w te gry się po prostu gra, bo to jest chyba największa frajda.
Mamy wyjątkowe grono studentów z Politechniki, z kół naukowych. Witam Was bardzo serdecznie w naszych tutaj progach Galerii Studentów Akademii Sztuk Pięknych. Cieszę się, że podczas właśnie tego święta Gametober, czyli wpuszczamy gry i projektantów gier wideo do Galerii Sztuki na Piotrkowskiej. I to jest taki wyjątkowy czas dla Was, gdzie możecie się zaprezentować. Właśnie tam pod oknem będą gry, w które będzie można pograć, w autorskie gry projektów studentów Politechniki i pewnie przedstawicielka tutaj powie o kole naukowym, o tym, co robią i zaprezentują się. I razem z Rafałem Schreiberem, który jest pomysłodawcą w ogóle tego całego wydarzenia, po raz trzeci z grami w Galerii Akademii Sztuk Pięknych na Piotrkowskiej. No właśnie, pokazuję taką zbiorową wystawę, bo mamy i profesjonalistów, czyli wydawców i gry, które weszły do sprzedaży, jak i Tam pod koniec widzimy film z konkursu zespołowego tworzenia gier.
To ja zaraz oddamy zaraz głos. W ogóle ja chciałem podsumować, co też tutaj Małgosia powiedziała, że właśnie dzięki panu rektorowi i całej Akademii możemy wprowadzać te gry. Jesteśmy taką awangardą tego do tej pory nie było. Tutaj wspiera nas też pani dziekan. To jest bardzo, bardzo cenne, bo nie ma czegoś takiego w ogóle w Polsce. My teraz wróciliśmy z PGA niedawno i okazało się, że Łódź jest takim miejscem zupełnie innym, gdzie łączymy Akademię Sztuk Pięknych i mamy tutaj profesora Napieralskiego i doktora Schermana z Politechniki Łódzkiej, którzy jakby są tutaj prekursorami tych gier w Łodzi. To jest też fenomen, że drodzy Państwo, są osoby, które 16 czy nie 18 lat temu już będzie, nie? Nie.
16. edycja, to liczmy, że 16.
A, no dobrze, to 16 lat temu zaczęli to robić, tak? I to jest taka iskra, która doprowadziła do tego, a ja to, co ja chciałem wszystkim podziękować, to to, że potrafimy robić to wspólnie i potrafimy się łączyć. I ja oddam głos każdemu trochę po kolei, żeby powiedział tak naprawdę ten, ale zacznę tutaj od pani dziekan.
Ja chciałam przede wszystkim pogratulować pomysłodawcy projektu, całej wystawy, wszystkim pedagogom i studentom i zachęcić Państwa do oczywiście zagłębienia się w projekty poszczególne, ale też konfrontacji i zadawania pytań twórcom, bo możecie to dziś w tym miejscu właśnie zrobić i myślę, że to jest jedyna taka okazja, że nie będziecie obcowali tylko z grami, z projektami, ale możecie zapytać, może też znajdziecie tutaj inspirację dzisiaj. Także wielkie gratulacje, sama z wielką przyjemnością zagłębię się w ten świat. I Państwa też zapraszam.
To oddam głos tutaj doktorowi Schermanowi, bo to on tutaj rozpoczął całe działanie. I wiecie, od małej iskry wielki ogień. Akademia chyba w 2014 Akademia Sztuk Pięknych dołączyła, także to też już jest kawałek historii, bo mamy 8 lat takiej współpracy. A Dominiku, powiedz coś.
Czyli tak w połowie drogi, tak? Bo mieliśmy 16.
Połowie.
edycję. Część z projektów, które tutaj są, to są projekty wystawione na konkursie ZTGK, czyli Zespołowego Tworzenia Gier Komputerowych. 16 lat temu było nas trzech. Ja, obecny tutaj z tyłu dziekan Wojciechowski, Politechnika Łódzka, i jeszcze trzeci kolega. Każdy dostał po przedmiocie z gier komputerowych.
I po chwili zorientowaliśmy się, że każdy w zasadzie to od studentów wymaga, żeby zrobili jakiś aspekt gry opakowany w grę. No to po co robić trzy gry, jak można jedną? No i jak jedną, no to można, to już będzie większa, tak? Można coś z nią zrobić, można pokazać. Zaprosiliśmy znajomych z game devu, których wtedy mieliśmy niewiele, ale mieliśmy. Stworzyli jury. Tak wyglądała pierwsza edycja, druga, trzecia w salach laboratoryjnych. Po 7 latach w auli, po 8 latach w kinie Politechniki Łódzkiej, po 9 Art Inkubator i tak dalej, i tak dalej, aż do dzisiejszego dnia, gdzie jesteśmy na tyle duzi, że mieścimy się w Expo. Te pierwsze projekty to było coś, co teraz nazywamy ścieżką Game Dev, czyli tam, gdzie studenci robili wszystko, tak? Zarówno część techniczną, jak i część projektową. Dopiero, i teraz ja już nie wiem, w której edycji było tak, że przyszedł pomysł na te pozostałe ścieżki. Przyszedł Rafał ze ścieżkami artystycznymi. No i teraz jest tak, jak widzimy.
Jak zauważyłam, takim największym tutaj zainteresowaniem są różne grupy, tak? Grupy osób odwiedzających galerie, które w ogóle mówią, że to nie jest ich świat, ale chętnie zobaczą, co jest teraz na topie, czym zajmuje się młodzież, co trapi młodych ludzi i chętnie, nawet jeżeli nie grają, nie interesują się tym, chętnie zobaczą. I największym zainteresowaniem cieszyły się te dwie gry zaprezentowane na ścianie na wprost mnie z naszych dyplomów. Rzeczywiście przy każdej tej grze osoby spędziły dużo czasu rozczytując i później były zapytania, przecież to jest nieprawdopodobne, że to powstało na Akademii Sztuk Pięknych. I dlatego wielkie gratulacje dla tych osób, które to stworzyły na naszej uczelni.
No a drodzy Państwo, gdyby to połączenie działa świetnie, ale mamy tutaj przedstawicieli Politechniki z trzema grami i prośba po kolei, żebyście powiedzieli, co dzisiaj pokazujecie, żeby troszkę zachęcić, żeby spróbować, w co można zagrać podczas tego finisażu.
Dobra, to ja zacznę. Ja reprezentuję zespół Googly Eyes Games. Przyszliśmy tutaj z grą UL, która to znaczy piwo. Nasza gra jest grą na gogle VR, także jest tutaj pełna interakcja, można robić tutaj sobie wszystko, co się chce. Piwo nawet można wypić.
Wszystko dzieje się w wielkiej karczmie i chodzi o to, żeby uzupełniać wikingom ich zapotrzebowanie. Gra jest bardzo fajna, zapraszamy do nas na stanowisko i została stworzona właśnie na Politechnice Łódzkiej w ramach przedmiotu. I to się łączyły dwie specjalizacje, gier komputerowych i grafiki, i razem tworzyliśmy bardzo fajne rzeczy. No i nasza gra na ZTGK właśnie swoją kategorię wygrała. Jesteśmy bardzo zadowoleni, szczęśliwi i cieszymy się, że możemy ją pokazać.
To tak, ja reprezentuję zespół tamten najbliżej wejścia. Nazywamy się Gleaming Geckos i zrobiliśmy gierkę troszkę podobną do Antichamber, jak ktoś kojarzy. W każdym razie wyróżnia się dosyć mocno stylistyką, wyglądem. Widzimy w niej tylko krawędzie i tylko kolory. Jako naukowiec wchodzimy właśnie do nowego wymiaru, który jest dosyć tajemniczy dla nas, nie wiemy o nim praktycznie nic. I wraz z rozgrywką poznajemy informacje o nim, o istocie w niej przebywającej. No jest to zwykły w sumie taki puzzle game z prostymi zagadkami logicznymi, gdzie musimy się odnaleźć w przestrzeni, żeby go ukończyć. No i po więcej zapraszam do stanowiska.
Dobrze, my nazywamy się Atelier Analogowego Dnia. Mamy grę Kosmiczne Kriege, która no, troszkę może nie pasować do tego miejsca, bo jest głównie o niszczeniu, nie o tworzeniu. Ale może się bawić dobrze, zwłaszcza w grupie, ponieważ gra jest na 4 osoby, gdzie po prostu jesteście czołgami, które utknęły w kosmosie i musicie się nawzajem zestrzelić. Bardzo polecamy podejść, zobaczyć, czym to się je. Przyjemna, prosta rozgrywka, bardzo proste sterowanie, ale jest mały haczyk, jak się porusza, więc można zobaczyć i przekonać się, czy spodoba wam się gra.
Powiedzcie trochę, panowie, o tej wystawie i o tym, co my możemy tutaj oglądać, bo jak ktoś wejdzie, to tu się dzieje wszystko tak naprawdę. Są plansze, są telewizory, są figurki, no wszystko, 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 ale związane z grami. Czyli co tu jest zgromadzone?
Bo gry w tej chwili to jest taki obszar kreacji, który obejmuje bardzo wiele różnych działań artystycznych i technologicznych. I łączymy i pokazujemy, jak te gry rozlewają się na inne media, jak one łączą w sobie wszelkie rodzaje kreatywności, ale z wykorzystaniem technologii. I dlatego jesteśmy tutaj we dwójkę, bo pokazuje to
Tu jest kreatywność, tu jest technologia, czy jakoś inaczej?
Choć technologia też wymaga kreatywności, oczywiście.
w pewnym...
Właśnie chciałem powiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak technologia bez kreatywności. Ona występuje, ja może bardziej patrzę na to artystycznie, a Dominik bardziej technologicznie. I dzięki temu właśnie Łódź jest taką, według mnie, stolicą game devu pod takim kątem, że łódzkie uczelnie potrafią ze sobą współpracować, potrafią organizować takie wydarzenia jak to. No i organizujemy wspólnie pod jakby egidą Politechniki Łódzkiej największy w Polsce konkurs dedykowany studentom i uczniom, poświęcony grom wideo.
Zaczęło się wszystko od współpracy i ta współpraca teraz pączkuje. Ja mam wrażenie, że tak usłyszeliśmy, że tak kolejne edycje coraz więcej dołączało instytucji, osób, wszyscy się gromadzili. Ale jak to jest od strony tych młodych ludzi? Tam jest duże zainteresowanie i oni chcą robić gry?
Tak, na początku wydawało się, że trzeba będzie ich nakłaniać, natomiast później okazało się, że oni czekają. Czekają na to wydarzenie. Oni przez dwa semestry mają różne zajęcia stworzenia gier komputerowych i oni cały czas pamiętają, gdzie będzie ten finał, że będzie konkurs, że powinni zrobić jak najlepsze gry i żeby je później móc przedstawić.
Jak wygląda to łączenie technologii i sztuki? Bo to jest też interesujące. W którym punkcie to się spotyka? W którym punkcie to jest nierozerwalne? No, że jedno bez drugiego nie istnieje w tym świecie gier.
No musimy to, co artyści wymyślą, czy projektanci, czy writerzy, czyli ktoś to musi napisać, ktoś musi udźwiękowić i to wszystko musi być połączone w jedną całość. I to połączenie właśnie poprzez technologię, w której realizujemy gry i to różne technologie, no pozwala właśnie tworzyć takie dzieła, ja bym powiedział, wielowymiarowe. Dzieła, które wychodzą poza czy płaszczyznę ekranu, stają się dziełami imersyjnymi, mamy oddziaływanie na wiele zmysłów i dzięki temu one chyba też są tak popularne.
Ale co, tam są ci od technologii, którzy piszą takie rzeczy, których my nigdy na oczy nie zobaczymy i nigdy nie zrozumiemy, nawet jeśli w życiu nie robimy nic poza graniem.
Dokładnie. Gra, trzeba pamiętać, że jest aplikacją komputerową, tak? I tam wcześniej musiał ktoś napisać kod, musiał go stworzyć, musiał go przetestować. I ten kod dopiero zajmuje się zarządzaniem zawartością, tak? Czyli tym, co stworzyli projektanci i artyści.
Czyli co, te obrazki, które my tutaj widzimy, ktoś musi przetłumaczyć komputerowi na jego język.
Znaczy, obrazki są, powiedzmy, w plikach, są w zasobach, są jakby takim wejściem. Tak? Algorytm później decyduje, gdzie, kiedy, jak pojawiają się, żeby uzyskać ten efekt końcowy na ekranie.
Muszę zapytać o to, co jest teraz tematem nadrzędnym wszystkich dyskusji, rozmów, nie tylko o rzeczach związanych z komputerem. Sztuczna inteligencja. Jak to jest w dobie sztucznej inteligencji, która ona już zarzuca nas tym wszystkim, co ma tam nam do powiedzenia, czy my chcemy słuchać, czy nie? Jak to jest z grami? To jest coś, narzędzie, które można wykorzystać, czy nie przesadzać? Jak to wygląda w tym świecie?
Z punktu, znaczy to jest kolejna technologia, która wkracza w nasze życie i musimy eksperymentować i szukać rozwiązań. Nie możemy powiedzieć albo udawać, że to nie istnieje, bo korzystamy. I oczywiście to niesie ze sobą wiele niebezpieczeństw, ale też wiele możliwości i świat się dzięki temu będzie zmieniał. Jesteśmy, wydaje mi się, że u progu jakiejś rewolucji jednak, która troszeczkę świat zmieni. Teraz pytanie tylko, w którą stronę pójdziemy, to głównie zależy od ludzi.
Ale jest taka obawa, że to, co potrafią komputery najlepiej robić, to liczyć, czyli co, pierwsi pójdą pod nóż sztucznej inteligencji ci, którzy piszą tym komputerom, jak to należy wszystko zrobić, bo komputery to sobie zrobią sami, czy na razie nie ma takich obaw?
Ja uważam, że człowiek jest w tej chwili nadal niezastąpiony i jeżeli kogoś da się zastąpić sztuczną inteligencją, to wtedy faktycznie znaczyło to, że jego praca może być zautomatyzowana. Czyli to jest jakby doping do tego, żeby samemu się uczyć, tak, a nie zostawać w jakimś miejscu swojej wiedzy i umiejętności.
Legs become too heavy, hands become too weary. Down you go, oh bright sun. Nine is not that scary.
Jak to jest z tymi grami? Ja tak się śmieję, że porozmawiajmy z dziewczyną, porozmawiajmy z dziewczyną, ale rzeczywiście odczarowujemy ten mit, że grami zajmują się po jednej i po drugiej stronie tylko panowie. Dziewczyny nie tylko grają w gry, ale też robią w gry. Skąd to zainteresowanie?
Ja szczerze mówiąc zawsze byłam zainteresowana sztuką i zawsze mnie interesowała matematyka i fizyka. Więc w jakiś sposób, żeby to połączyć, poszłam na informatykę stosowaną, tam właśnie na grafikę i stąd to zainteresowanie. Tak naprawdę chciałam połączyć techniczną część i artystyczną część mnie i w taki sposób właściwie to wyszło. I dobrze, że na Politechnice są takie kierunki, bo nie wiem, czy gdzieś indziej bym się spełniła, bo ewentualnie właśnie na ASP tutaj też ta praca jest taka, żeby mnie zainteresowała. Ale no właśnie stąd to się wzięło. No i teraz tak <laughs> tworzymy gry.
To trochę o tej grze. Ja podglądałam, jak ludzie grają. Tu jest takie pole wyznaczone, bo rzeczywiście jak się zakłada te gogle, to można zwariować zupełnie i pójść gdzieś, wyjść nawet z galerii i dalej grać na Piotrkowskiej na przykład. Ale dlatego jest teren wyznaczony, bo rzeczywiście wprowadzacie tych ludzi, którzy zakładają to całe oprzyrządowanie w zupełnie inny świat, którego tutaj fizycznie nie ma.
Tak jest. Jak się zakłada gogle, w ogóle nie widać tego, co jest na zewnątrz. Jest tylko świat wirtualny i właściwie na tyle się wcielamy w ten świat, że czasami ciężko nam się kontrolować. Dlatego też musi być wyznaczone pole, żeby przy okazji osoba, która gra, nie zrobiła ani sobie, ani nikomu innemu krzywdy. Nasza gra opowiada o takiej tawernie, w której my jesteśmy barmanem i musimy obsługiwać naszych gości. No i cała zabawa polega na tym, żeby dobrze ich obsłużyć, żeby nadążać, tak, bo oni przychodzą cały czas, a jak nie zdążymy ich obsłużyć, to wtedy tracimy punkty albo tracimy życie.
Żeby nadążać.
Musimy napełniać kubki piciem i wysyłać je właśnie do ludzi, którzy do nas przychodzą. No i gra jest bardzo fajna. <laughs>
Widziałam, jak niektórzy grają i widziałam, bo tu można trochę poobserwować sobie na ekranie, o co tam w tym świecie w środku chodzi, ale rzeczywiście trzeba stworzyć ten świat kompleksowo. Tam i te kubki, które no, łapiemy, one się muszą łapać i się muszą napełniać, bo musimy widzieć. To nie jest tylko ruch, to jest rzeczywiście interakcja świata wirtualnego z nami. To ile się tworzy taką grę, żeby ona potem tak działała?
My mieliśmy przyspieszone troszkę robienie tej gry, gdyż to był projekt na studia i to jeszcze było pod koniec semestru, także zrobiliśmy tą grę w 1,5 miesiąca. To jest bardzo szybko, ale pracowaliśmy ciężko, zarówno programiści, żeby to wszystko było bardzo fajnie grywalne, żeby to się fajnie rzucało te kubki, fajnie odbierało, żeby się robiła piana, żeby to wszystko funkcjonowało, no i graficy, żeby to wszystko ładnie wyglądało, żeby oświetlenie było pasujące, żeby postacie chodziły. To też jest dużo pracy i fajnie, że udało nam się to zrobić w tak krótkim czasie i z takim efektem.
Dobra, to jakie były największe wtopy w trakcie robienia? Co było zrobić najtrudniej, co nie wychodziło albo czego nie przewidzieliście, że nie wyjdzie?
Myślę, że jak zwykle brak czasu i mała ilość tego czasu, bo mieliśmy dużo planów, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to, a jednak trzeba było się skupić na tych najważniejszych rzeczach. To nam się akurat udało, no ale szkoda, że na przykład jakichś smaczków większych nie można było wprowadzić. Myślę, że no po prostu ostatnie takie naprawy przed konkursem, bo to też było wysyłane na konkurs, także ostatecznie tam celowaliśmy, żeby się wyrobić z czasem. Także ostatnie takie poprawki, coś nie działa, jakiś model na przykład troszkę nie do końca jest dobrze zrobiony, trzeba go na szybko poprawić, do programistów wysłać, programiści muszą to wstawić, więc takie ostatnie poprawki, żeby wszystko było na pewno w porządku, to myślę, że to była chyba największa trudność, żeby się wyrobić z czasem i po prostu, żeby to działało tak, jak my byśmy chcieli.
Company command! This is First Platoon! We've lost the square! We can't hold it!
Angels.